Siemaneczko moi kochani, witam was w kolejnym odcinku, którego sponsorem jest BMW. Żartuję, nie mam żadnego sponsora. W każdym razie dzisiaj zajmiemy się unboxingiem paczki, którą nadesłał mi Sikora AC, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością,
Dostałem cynk od Sikory.
czyli tak zwane BMW Store. Dobrze wszystkim pewnie znane z tych wszystkich schematów, z posiłkowania się wiedzą, którą na tej stronie oferuje BMW właśnie Sikora ze Śląska. Chyba tak, chyba ze Śląska, bo z Dolnego Śląska jeden tam chuj, bliet, swołoż, suka, bliet. To, co sobie właśnie tutaj zamówiłem, to są śruby z takimi specjalnymi kapturkami do tapicerki w klapie bagażnika. To, co widzieliście w poprzednim odcinku, to o czym wspominałem. Oprócz tego zamówiłem również taki specjalny plastikowy klucz do kołpaków. Oczywiście ja te kołpaki, znaczy kołpaki, to są takie dekielki na felgach, które obecnie posiadam. I nie tyle, żeby odkręcać te kołpaki, co żeby nakręcić ten klucz na gwint, który wystaje w bagażniku, tam gdzie się chowa rezerwę, jest taki specjalny bolec z gwintem. Raz, że chciałem to zamówić, bo mnie ciekawiło, ponieważ wykładzina, która jest w bagażniku, ona mi się delikatnie zaczęła wyginać. Ona nie ma tam takiego wspornika. Wiem o tym, że było swego czasu coś takiego metalowego, oryginalnego BMW oczywiście, ale w tej sekundzie jest nie do dostania, ewentualnie gdzieś można szarpać używkę. Natomiast zamówiłem ten klucz, który teoretycznie się powinno tam nakręcać. Zobaczymy, czy to jakiś efekt przyniesie, czy to jest po prostu tylko i wyłącznie no, miejsce na ten klucz, a nie spełnia on funkcji podtrzymania tej wykładziny. Także ja Was zapraszam do unboxingu. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i te wszystkie inne youtuberskie pierdolety. Także zapraszam. Słuchajcie, jestem niezmiernie podekscytowany, ponieważ nigdy w życiu nie zamawiałem nic nigdy z ASO, z BMW, ponieważ wszystko jest tam skurwysyńsko drogie. Dlatego niezmiernie, chociaż oczywiście są to pierdółki takie właśnie niedrogie. No i otworzymy sobie tą paczuszkę, zobaczymy, co ona ciekawego skrywa. Okej, tutaj mamy ten klucz do kołpaków. On wygląda właśnie w ten sposób. I można tylko sobie ciak i sobie odkręcamy kołpaczka. Już widzę, że to nie będzie dokładnie to, co być powinno, ponieważ te kapturki... A są szare, dobra. Już myślałem, wystraszyłem się, że są czarne. A są takie po prostu ciemnawe od spodu, a są szare Od strony zewnętrznej, także to mamy, super. Ha, wszystko bawarskie meteczki, to jest po prostu niemożliwe. I mamy te śrubki specjalistyczne, które teoretycznie powinny tam wejść. I teraz, no chodź, chodź tu, dzik. Właśnie, teraz jak sobie to zamontujemy, to ten kapturek elegancko powinien nam przykryć ciach. Albo i nie. Przykryć tą śrubę. O. Chyba kurwa będę musiał to zrobić na kropelce, bo jest na tyle kauczukowy, że okej, pasuje, ale troszkę wyskakuje z niego, więc może być z tym problem i będę musiał się posiłkować pewnie jakimś kurwa kropelką albo innym chujostwem. Ale w porządku, no teoretycznie jest. No i fajnie. Dobra, to lecimy, słuchajcie, w takim razie to montować. No i widzimy się przy samochodzie. Słuchajcie, jesteśmy już przy samochodzie, pokażę Wam, o co chodzi z tym kluczem do kołpaków. Mianowicie mamy felę i tu jest taki dekielek. I to możemy sobie zrobić ciach, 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 ciach. O, i elegancko weszło. I tutaj można sobie chwycić kluczem i tylko i sobie to zejdzie elegancko. I tu jest taka dziurka, więc ja to robiłem takim śrubokręcikiem, ale to jest właśnie dedykowane do tego. Także super, lubię, jak coś pasuje do czegoś. O Jezus Maryjo Świętego. Mamy wykładzinkę. Kurwa, jeszcze brakuje mi tutaj tych tasiem, ale też są drogie jak kurczę. Powinienem jakiegoś Patronite'a założyć, kurde. Ratujcie, kurwa, moją BMK na przykład. O, i ja tutaj sobie zrobiłem taki patent. Sobie dałem taką nakręteczkę tutaj. Taką nakręteczkę, która gówno daje oczywiście. Ale sobie ją damy na bok. W jaki sposób mam to zrobić? O, nie chcę tego łamać też. I co? I to ma... Tu nawet jest ślad po tym, taki okrągły. No i okej. I co? Teraz się już nie będzie zagniatać? Ty, no nie będzie. No podtrzymuję. Powiem wam, że no w szoku jestem. Myślałem, że to po prostu jest jakiś wałek. Ale no, muszę powiedzieć, że jestem w szoku. Ale najbardziej jestem ciekaw tych śrub. No dobra, zobaczymy. Oczywiście wiadomo, że do wszelkich takich prac zalecam śrubokręt, a nie wkrętarkę. Ale ja jestem lewus, więc zobaczymy, co to da. Coś mi się zdaje, że z tego będzie jeden wielki śmierdzący kutas. Te śruby są w ogóle chyba za krótkie. Chyba w ogóle zamówiłem, no nie, nie ma szans.
A few moments later.
No powiem wam, że masakra. Już zacząłem po prostu ciśnieniować, już przerwałem nagrywanie, bo już po prostu ciśnienie 200. Nie chciałem się wkręcić te śruby i naprawdę kombinowałem delikatnie już, no jedna się wkręciła. Natomiast, żeby wam wytłumaczyć zjawisko, pod spodem jest plastikowy, na tym etapie, plastikowy element, który jest konstrukcją tego, który przy otwarciu tego, on tutaj jest zawiasem tak naprawdę na rantach. Także musi przejść ta śruba nie dość, że przez materiał, to jeszcze przez taki gruby, dosłownie półcentymetrowy plastik, a te śrubki są po prostu naprawdę no takie niewielkie. Więc tutaj nie chciało mi nigdzie chwycić w ogóle, więc chwyciło mi w jednym. Nie wiem w ogóle, nie wyobrażam sobie, jak ten kapturek ma najść na to. No ale spróbuję powalczyć z dwoma. Ciężko w ogóle trafić w ten gwint tutaj. No ale módlmy się, że nam się to powiedzie, a są to śruby dedykowane do tego, więc nie chcę kombinować, nie chcę sztukować. Po to zamawiałem w ASO, chociaż takie śruby można dostać w Castoramie. Po to zamawiałem w ASO po tam 50 groszy, po to, żeby mieć takie, jakie być powinny, a nie kupować to w Leroy Merlin. Także spróbujemy jechać dalej z koksem. Jest! Udało mi się wkręcić kolejną śrubę. Przeszedłem już na śrubokręt, ponieważ miałem większe pole manipulacji tym. Dobra. No, trzyma się jak ta lala. Boże, teraz kolejny. Oczywiście ten gwint trzeba sobie znaleźć, ale chyba patentem, no bo czuję, że jest opór, no ale mi się nie wkręca w... O, wkręciło się. Widocznie tamto musiało się dociągnąć. O Boże, jedyny. Ja to z tym samochodem po prostu mam przejść tyle. No ale teraz to siedzi wszystko, kurde, tak jak powinno być. Zajebiście. Dobra, i ostatnie. Śrubeczka. No, to już nie będzie tak kolorowo pewnie. Słuchajcie, muszę odłożyć kamerę na razie. Ten ma znowuż problem z chwyceniem tego. Musimy się chyba przyprzeć troszkę. Dobra. Mamy to. Good work. Tak jak mówiłem, chyba będziemy musieli zrobić to na gumie do żucia, bo innej opcji nie widzę. Nie no, kapturek elegancko, z kapturkiem to prima sort. Ale no spierdala ten kapturek, no. I trzeba będzie to zrobić po prostu na jakimś kleju. A właściwie jak będzie się do tego chciało dostać, to się będzie odrywać. O, ale tak to byłoby super, kurde, klasa. Tak właśnie miało być.
No, ale odskakują. Są zbyt sprężyste, więc jakoś zaradzimy. Dobra, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam, cześć. Jeżeli chodzi o moje poprzednie materiały, to efekty z nich zobaczcie dopiero, jak umyję auto i odpowiednio je przygotuję. Zrobię kilka fajnych przebitek, tak żebyście sobie zobaczyli efekty mojej pracy. Na razie się jeszcze wstrzymuję, bo pogoda jest na razie średnia, ale jutro, jeżeli pogoda na to pozwoli, to sobie auto umyję, przygotuję do tego, żeby móc zrobić z nim kilka ujęć. Także stay tuned.